Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie, przed wami The Finals. Pojawił się nowy event, troszeczkę vibe'em przypominający stary event, bo walczymy na takich platformach, grubasami, ale ten jest całkowicie innym jakby stylu tematycznym. Tutaj będziemy się bawić tak naprawdę w takim jakby niebie. Na dole mamy piekło, wiecie, o co chodzi, takie jakby nawiązanie właśnie. Część broni jest taka marmurowo-biała, taka jak powiązana z niebem, a druga jest oczywiście w drugim tygodniu będzie taka właśnie jakby ognista lawa, diabeł i tak dalej, taki wiecie jaki vibe. Przechodząc do samej gry, tu mamy takie piękne właśnie schody do nieba. Event mamy, moi drodzy, w razie czego tutaj. Trwa on przez 2 tygodnie, więc na spokojnie sobie zdążycie zagrać. Tu macie jakieś informacje i tak dalej. Tu macie nagrody, jakie aktualnie są już pokazane. Pierwszy tydzień jest stricte właśnie z niebem powiązany. Mamy marmurowego Luisa. Nie wiem, co to jest, F-car chyba. Łuk i jakąś zawieszkę. I jak te cztery zrobimy, no to ten set dostaniemy biały. W drugim tygodniu będzie taki czarny set właśnie tego diabła jakby, ale broni nie wiadomo jakie będziemy mieli. Dobra, odpalę wam i w sumie pokażę, nie? Ogólnie tutaj jeszcze kontrakty może wam pokażę, takie zadania są. No najtrudniejsze, najdłuższe to będzie to, żeby 30 daily zrobić przez te 2 tygodnie, bo daily dziennie można zrobić, moi drodzy, 5. Czyli trzeba przez te 6 dni zrobić wszystkie daily, żeby nam to wszystko, żeby wszystko dostać po prostu, nie? Co do line-upu, no to mamy dzidę, którą będziemy się wybijać, mamy jumpada, goo grenade'a i healing emittera. On nie do końca działa tak jak, w sensie, no można się nim wyleczyć, ale on tutaj działa po prostu jako kulka, którą można kogoś nawet wyrzucić. Więc takie po prostu połączenie. No według mnie ten tryb wtedy mi się bardzo podobał. Tutaj ten też mi się bardzo podoba. Polecam wam zagrać standardowo, każdemu polecam to The Final zawsze, bo jest to gra, która oferuje ciekawe eventy, ciekawe nowe rzeczy, nowe bariery. W ogóle w tym patchu poprawili też mapy, ale to raczej kiedy indziej, raczej to jest taka mała rzecz.
Yeah, you got it. It's heaven or else.
Pierdoła. Dobra, tu są. Ej, ten awczy, to jest mój... A, on nie awczy. O, wyleciał. Gdzie mamy następnych? Tu też wylecieli. Dajcie kogoś zabić, ej, ej, ej. Dobra, ten też wyleciał. <laughs> Byłoby bardzo miło kogoś zabić na odcinku. Zagrałem już sobie 3 gry wcześniej. Oj. Oj, oj. What the fuck? Gdzie on jest? Ej, bo nikogo nie mogę zabić, a już minęło tyle czasu. No nie, tu było okno. I kończymy, moi drodzy, z pięknym KD na starcie. Oczywiście można się pokręcić, tak jak tutaj inni się kręcą, ale to jest raczej mniej wskazane, raczej od tego się nie umrze, to mnie nie zabija, zauważyłem. Muszę uważać, bo tutaj za mną jest... Jeszcze raz. Kurde!
No nie, uderzył mnie w locie, no <laughs> to jest masakra. Ej, szło mi lepiej, musicie mi uwierzyć, szło mi lepiej wcześniej. A tu mamy właśnie tak, bo nie gadałem, właśnie takie złote zdobienia marmurowe i tak dalej, właśnie to jest niebo. A na dole mamy, jak widzicie, piekło, o tym chyba wcześniej nie wspominałem. Zabijmy w końcu kogoś, bo zaraz ktoś mnie spierdzielnie. Dobra, użyję tego. Dobra, to było błędne. No. O Jezu, laga miałem jeszcze. <laughs> Nagrywać to jeszcze raz? <laughs> Nie no. Zdarzyło się, moi drodzy, że parę razy nagrałem dla was od nowa materiał jakiś. Ale to nie ze względu na mojego skilla, tylko jakieś problemy bardziej techniczne. No w końcu pierwszy frag, a ja żyję. No w końcu. Mam nadzieję, że to przerwie tą złą passę. Bo ileż można, ileż można tego przerzucać. Spadł, spadł. Spadł, kurde, moi drodzy, jakie kombo. Spadł, moi drodzy. Mamy już 4-3, no i to jest, kurde, gra. Spadł. Nie spadł. No teraz to chyba <laughs> zdecydowanie ja spadłem. 5-3! Moi drodzy, chyba zrobiłem 4 fragi, nie umierając, tak mi się wydaje, więc to jest całkiem spoko wynik. Zostały niecałe 3 minuty. Czy to wygramy? Raczej nie. Mamy typa, co ma 1-5, on nam tutaj, mamy dwóch takich typów. Ogólnie jeszcze żadnej gry nie wygrałem w tym trybie, nie? Spadł? Spadł. Ajajaj, wypadłem niestety. To jest, moi drodzy, mimo że powtórzony event, bo wcześniej były te gitary, jak pamiętam. Tak, no kurde, cały czas jest coś, cały czas nowego, nie? Nie jest jakby idealna powtórka, tylko taka fajna, wszystko zmienione jakby w tej powtórce. Jedynie zgadza się układ tych właśnie budynków, ale całkowicie nowe tekstury, nowe grafiki. Wyleci? Nie spadł. Nie, nie, nie wygramy tego.
Kurde, on nie spadł. Koniec. Porażka, ale moi drodzy, to by było na tyle. W sumie jest to dosyć krótki odcinek, tak mi się wydaje.
Chaos to crown. That's how you rise in heaven or else.
Ale na siłę go przedłużać nie będę. Tak wygląda ten evencik. Zachęcam jak najbardziej do sprawdzenia go. Kurde, no ale to jest dziwne, zagrałem 4 gry, żadnej nie wygrałem i to nie jest z mojej winy, bo ja chyba miałem finalnie pozytywne KD 8 do 6, ale niestety typy jak 1-7 wcale nie pomogły w takiej grze. W ogóle jakie tu wszyscy mają wysokie levele. Praktycznie jest to najniższym poziomem. Nie gram za dużo w tym sezonie, muszę to przyznać. Nie było okazji, ale na przykład teraz właśnie jest okazja, ten evencik mnie zachęci. Widzicie, jeszcze nie mam first win of the day, a zagrałem, kurde, 4 gry. <laughs> Battle Passik leci. No to co, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. No i grajcie w Enlisted, cześć. Kurwa, The Finals. <laughs> Dobra, elo.